Nazywam się Miłosz, mam osiemnaście lat i jestem młodym rolnikiem. Od małego wiedziałem, kim będę i czym będę się zajmował, co widać na powyższych zdjęciach. Aktualnie uczęszczam do technikum rolniczego w Kamieniu Małym. Swoją przyszłość wiążę z rolnictwem i gospodarstwem rodziców, w którym pomagam po szkole i w wolnym czasie. Patrzę na świat przyszłościowo i stawiam sobie jasne cele, do których zamierzam dążyć, aby dalej utrzymać i rozwijać dobrze prosperujące gospodarstwo. Dzisiejsza wieś działa i rozwija się w dynamicznym tempie, przez co oferuje o wiele więcej atrakcji aniżeli kiedyś, która była skoncentrowana tylko na produkcji żywności. Życie na wsi można połączyć z pracą, odpoczynkiem, rekreacją, charytatywną działalnością i pomocą innym oraz z wieloma innymi zajęciami, których u nas na wsi nie brakuje. Mimo ciągłego rozwoju, na wsi dalej zauważamy różne walory, tradycje i szacunek do przyrody, która jest podstawą każdej wioski.